Witajcie na kanale Piesologii. Ja mam na imię Kasia, a to są Wektor i Haker. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie kleszczom. Kleszcze to małe pajęczaki, które zamieszkują lasy oraz łąki i wbrew obiegowej opinii wcale nie czają się na nas na drzewach. Wolą przyczaić się gdzieś w niskich trawach, w zaroślach i tam po prostu czekają na swojego żywiciela. W Polsce występuje około dwudziestu pięciu gatunków kleszczy, z czego trzy z nich są szczególnie niebezpieczne dla psów, ponieważ przenoszą groźne choroby i są to kleszcz łąkowy, kleszcz pospolity, który żyje głównie w lasach, oraz kleszcz psi. Większość kleszczy musi znaleźć żywiciela trzy razy podczas swojego życia, w postaci larwalnej, w postaci nimfy oraz gdy osiągną postać dorosłą. Kleszcze najbardziej aktywne są o poranku oraz po południu i wieczorem, co oczywiście nie oznacza, że nie spotkacie kleszcza w samo południe. Kiedyś, kiedy zimy były dużo bardziej mroźne, kleszcze zimą były zwykle w takiej formie uśpionej, nie były aktywne, natomiast teraz, kiedy te zimy są dużo cieplejsze, niestety sezon na kleszcze trwa w naszym kraju przez cały rok i przez cały rok trzeba na nie uważać i trzeba psy przed tymi kleszczami zabezpieczać. Tak jak mówiłam wcześniej, kleszcze przenoszą wiele chorób groźnych nie tylko dla ludzi, ale również dla psów. I jedną z takich niestety coraz częściej występujących chorób, bardzo groźną zarówno dla psiaków, jak i dla ich właścicieli, jest babeszjoza. I jest to choroba wywoływana przez pierwotniaki, które znajdują się w organizmie kleszcza i po ugryzieniu przedostają się do ciała żywiciela, gdzie gwałtownie się namnażają i niszczą czerwone krwinki. W skrajnych wypadkach prowadzi to do anemii, do zniszczenia wątroby oraz nerek. Takimi typowymi objawami dla babeszjozy jest apatia, ospałość, brak apetytu oraz wymioty, krwiomocz, biegunki, a także zażółcenie błon śluzowych w jamie ustnej. Inną groźną chorobą jest borelioza. Jest to choroba wielonarządowa, przewlekła. Powodują ją bakterie, które przedostają się poprzez ukąszenie kleszcza do krwiobiegu żywiciela. I tutaj trudno jest wyznaczyć takie jednoznaczne objawy dla boreliozy, ponieważ ma ona różny przebieg w różnych przypadkach. Natomiast takim podstawowym objawem, takim jednym z pierwszych objawów, który powinien wzbudzić naszą czujność, jest rumień wędrujący, czyli takie zaczerwienienie, które pojawia się zwykle w, w miejscu ukąszenia przez kleszcza, ale może też pojawić się w innym miejscu na skórze. Jest to pierwszy taki znak, że być może te bakterie przedostały się do naszego organizmu albo do organizmu naszego psa. Na rynku istnieje bardzo wiele preparatów do zwalczania kleszczy. Jednym z takich popularnych preparatów są krople, które zakrapia się po prostu na skórze psa. Dają one ochronę przed kleszczami na około miesiąc.
Minusem jest to, że trzeba pamiętać, żeby co miesiąc te krople zakrapiać. Nie są one również odporne na wodę, w związku z tym jeżeli Wasz pies często się kąpie albo jeżeli Wy psa wykąpiecie, no to niestety te krople przestają już działać. W bardzo podobny sposób działają różnego rodzaju spreje, które często zawierają te same substancje czynne co krople. Są one tylko bardziej rozrzedzone i aplikowane po prostu są w inny sposób, czyli właśnie w postaci takiego sprayu, który trzeba nanieść na sierść psa. Również spreje dają ochronę około miesiąca i również niestety pod wpływem wody tracą swoje działanie i trzeba stosować je kilkukrotnie. Innym sposobem zabezpieczania psa przed kleszczami są różnego rodzaju obroże przeciwkleszczowe. I dla mnie dużą zaletą takiej obroży jest to, że jest ona wodoodporna, w związku z tym nawet jeżeli moje psiaki pływają w wodzie, cały czas są zabezpieczone przed kleszczami. Nie muszę również pamiętać o tym, żeby tą obrożę co chwila zmieniać, ponieważ działanie tych obróż jest nawet do ośmiu miesięcy. W związku z tym no, wystarczy raz na osiem miesięcy kupić nową obrożę i pies jest przed kleszczami zabezpieczony. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby tą obrożę właściwie psu założyć. W przypadku psów takich jak moje, psów krótkowłosych, nie jest to może taki duży problem, ponieważ obroża musi być założona w taki sposób, żeby miała bezpośredni kontakt ze skórą psa. Natomiast w przypadku psów takich bardziej puchatych, o grubszej sierści, trzeba pamiętać, żeby tą obrożę rzeczywiście zapiąć dosyć ciasno, tak żeby dotykała ona bezpośrednio skóry psa. Stosunkowo niedawno pojawiły się też na rynku tabletki, które można podać psu doustnie i mają one zabezpieczać go przed kleszczami do trzech miesięcy. Tabletki te są dosyć kontrowersyjne, można przeczytać bardzo różne opinie na ich temat. Jedni są zdecydowanymi zwolennikami tych tabletek, inni są zdecydowanymi przeciwnikami i wytykają bardzo wiele różnych groźnych dla zdrowia psa skutków ubocznych. Według mnie każdy musi sam zadecydować, jaką metodę wybierze do ochrony swojego psa przed kleszczami. Tych metod ochrony psa przed kleszczami jest naprawdę wiele, więc jest z czego wybierać. Na pewno mniej inwazyjną metodą zabezpieczania psa przed kleszczami są przywieszki ultradźwiękowe. Są to takie małe urządzenia, które umieszcza się na obroży psa podczas spaceru i wytwarzają one fale ultradźwiękowe, które mają zaburzyć pracę narządu Hallera u kleszcza. Jest to taki narząd, dzięki któremu kleszcz szuka swoich żywicieli, więc jeżeli zaburzymy pracę tego narządu, według producenta tych zawieszek nasz pies staje się tak jakby niewidzialny dla kleszczy. Istnieje również wiele naturalnych sposobów radzenia sobie z kleszczami i tu na szczególną uwagę zasługuje czystek kreteński, w którego olejku eterycznym znajdują się substancje, które hamują rozwój bakterii wywołujących boreliozę u psów.
I czystek ten możemy podawać w formie sproszkowanej, po prostu dodając go do psiego jedzenia, albo możemy też zrobić taką herbatkę, taki napar z czystka i podawać go po prostu psu do picia. Niestety problem z czystkiem jest taki, że występuje on w bardzo wielu odmianach i każda odmiana ma inny skład olejków eterycznych, więc nigdy tak do końca nie jesteśmy pewni, czy podajemy psu właśnie tą właściwą odmianę czystka i czy zabezpieczy on psa przed boreliozą. Inną rośliną, która pospolicie występuje w Polsce, która ma takie działanie odstraszające na kleszcze, jest wrotycz pospolity. Jest to taka charakterystyczna roślina z żółtymi kwiatami, występuje bardzo powszechnie na łąkach wszędzie w Polsce. Trzeba jednak pamiętać, że wrotycza nie można stosować bezpośrednio na skórę. Lepiej jest zrobić z niego napar i tym naparem po ostudzeniu oczywiście spryskać delikatnie skórę psa. Nie ma on takich działań kleszczobójczych, nie uśmierci on nam kleszcza, natomiast działa odstraszająco na kleszcze. Wszystko jedno, na jaką formę ochrony przeciwkleszczowej się zdecydowaliście, i tak nic nie zastąpi przejrzenia sierści psa po każdym spacerze. I w taki szczególny sposób trzeba obejrzeć uszy psa, okolice gardła, pachwin, genitaliów. To są wszystko takie miejsca, gdzie skóra psa jest dosyć cienka, występuje też dużo naczyń krwionośnych i kleszcze bardzo lubią w tych miejscach przebywać. Natomiast przejrzyjcie oczywiście całego psa bardzo starannie, zobaczcie, czy nie łażą po nim jakieś kleszcze i czy jakiś kleszcz już się w niego gdzieś tam nie wbił. Jeżeli kleszcz wbił się już w skórę waszego psa, trzeba go stamtąd jak najszybciej usunąć. I pamiętajcie, żeby nie smarować kleszcza żadnym masłem czy innymi substancjami, tylko po prostu przy użyciu pęsety albo takich specjalnych szczypczyków jak najszybciej go usunąć. Należy sprawdzić, czy na pewno cały kleszcz został usunięty i miejsce po ugryzieniu trzeba zdezynfekować. Jeżeli nie wiecie, w jaki sposób usunąć kleszcza, najlepiej udajcie się do weterynarza, który zrobi to szybko i sprawnie. Pamiętajcie też, żeby obserwować waszego psiaka i jeżeli zauważycie jakiekolwiek niepokojące objawy, od razu zgłoście się z tym do weterynarza. W przypadku tych chorób odkleszczowych naprawdę każdy dzień ma znaczenie i jeżeli zgłosicie się za późno, no to niestety wasz pies może przypłacić to życiem. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was przydatny. Napiszcie mi proszę w komentarzach, jakie są Wasze doświadczenia z kleszczami oraz z różnymi formami ochrony psów przed tymi pasożytami. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek piesologii, oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Zaglądajcie też na bloga, na którym uruchomiłam właśnie sklep z gadżetami piesologii i do zobaczenia!